Będąc szczerym, to dość ciężko zmusić mnie do próbowania nowych rzeczy. Należę trochę do tych ludzi, którzy wolą stałe, sprawdzone rozwiązania, nawet jeśli mieliby jeść kotleta schabowego w każdy dzień tygodnia przez cały miesiąc. Takie samo podejście mam w temacie gier. Zdecydowanie niełatwo mnie zmotywować do zaczęcia nowej produkcji, szczególnie jeśli mało o niej wiem. Ale no skądś trzeba te informacje czerpać, a w tamtym okresie źródłem nowych tytułów był dla mnie kanał Tivolta. Tamtejsza seria We The Revolution wciągnęła mnie na tyle, że zdecydowałem, że kiedyś samemu ogram tę gierkę. Jednak czas mijał, seria dobiegła końca, a We The Revolution trafiło do niechlubnej zakładki na Steamie do ogrania, gdzie niektóre gry czekają latami, aby po nie sięgnąć. W przypadku bohatera dzisiejszego odcinka było tak samo. We The Revolution musiało czekać na swoją kolej dobre kilka lat, jednak nadszedł ten upragniony czas, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, rok, gdy w życie weszło nowe postanowienie, które głosiło opróżnić zakładkę do ogrania na Steamie. Dzięki niemu światło dzienne ujrzało wiele świetnych tytułów, które były odkładane na odpowiednią chwilę. W związku z moim noworocznym postanowieniem niniejszym oznajmiam, że nadszedł odpowiedni czas, a wraz z nim pora na recenzję We The Revolution. We The Revolution przenosi nas do czasów rewolucji francuskiej, gdzie wcielamy się w skórę sędziego Trybunału Rewolucyjnego, który decyduje o życiu i śmierci mieszkańców rewolucyjnego Paryża. Ta unikalna gra polskiego studia Polyslash łączy w sobie wiele elementów strategicznych, pchając nas do jednoczesnego grania w planszówkę, turówkę oraz visual novelkę, co sprawia, że bliżej jej do hybrydy gatunkowej niż do jednego konkretnego gatunku. Już na samym starcie można wyczuć inspirację od fenomenalnego Papers, Please, co bardzo dobrze świadczy o samej produkcji. Osobiście wielokrotnie zagrywałem się w Papers, Please, co sprawia, że We The Revolution poruszyło we mnie skrawek gamingu, który od dwa tysiące trzynastego roku pozostał uśpiony. Zaraz po rozpoczęciu gry wita nas przepiękna szata graficzna inspirowana twórczością Georgesa Braque'a, a chwilę potem jesteśmy rzucani w ogień, prowadząc naszą pierwszą rozprawę, w której sądzimy naszego syna, który jest oskarżony o napaść na inne dzieci. Tak wygląda prolog samouczkowy, który ma za zadanie objaśnienie nam, jak działają rozprawy, co jest zdecydowanie potrzebne, patrząc na to, że mechanik w tej grze nie brakuje. Pierw naszym zadaniem jest przeczytanie akt, z których wyciągamy informacje potrzebne nam do późniejszego wyroku. Następnie przechodzimy do łączenia kropek. Naszym zadaniem w tym momencie jest połączyć widoczne na ekranie wydarzenia do odpowiednich kategorii w celu odkrycia pytań, które potem możemy zadawać oskarżonemu. Jakby nie było to dostatecznie trudne, tak każdorazowo wśród wydarzeń są zastawione pułapki, które mają nam jeszcze bardziej utrudnić zadanie. Po odkryciu wszystkich pytań możemy wybrać, które chcemy zadać, a które wolimy pominąć, dzięki czemu możemy wprawnie manipulować wyrokami na korzyść określonej frakcji. A jak już o frakcjach mowa, grając w We The Revolution przygotujcie się, że nie zawsze będziecie wydawać wyrok zgodnie z własnym sumieniem, ponieważ sędzia, Alexis Fidel, musi dbać też o własne dupsko. Na nasze ręce patrzy kilka frakcji. Rodzina, rewolucja, lud i arystokracja. Jeśli zbyt bardzo którymś podpadniemy, może to spowodować event w grze, który albo utrudni, albo zakończy naszą rozgrywkę. Warto zaznaczyć, że każdy osądzany ma swoją własną unikalną historię, co dodaje sporo głębi całej grze.
W międzyczasie zostaje nam przedstawiona mechanika punktów wpływu, które możemy wykorzystywać do rozwiązywania bardziej skomplikowanych problemów. Po wydanym wyroku przyszedł czas na kolejne decyzje, a jak mogliście już zauważyć, tych tutaj nie brakuje. Możemy albo spędzić czas z rodziną, co wpływa na wewnętrzną reputację z każdym z nich, które z kolei przyznają bonusy do innych frakcji, albo szwendać się po mieście, załatwiać sprawy, czy nawet grać w kości o przysługi wysoko postawionych, które, jak możecie się domyślić, mogą nam dość sporo pomóc podczas naszej przygody. W miarę progresowania mamy coraz więcej na głowie. Dochodzą kolejne mechaniki, które mogą zdecydowanie przytłoczyć niedzielnego gracza i skutecznie odtrącić go od tej produkcji. Warto zaznaczyć, że rewolucja francuska to nie tylko wybór pomiędzy więzieniem a uniewinnieniem. Będziemy postawieni w przypadkach, gdzie gilotyna to jedyne wyjście, więc przygotujcie się na to, że posypią się głowy. A jak już o tym mowa, w późniejszej fazie gry musimy się przygotować na budowanie strategii, by zjednać sobie tłum podczas egzekucji, a odpowiednie przeprowadzenie rozmowy do ludu daje nam zauważalnego boosta do reputacji. Potem dochodzi przejmowanie Paryża, kolejna mechanika, w której rywalizujemy z politycznymi wrogami głównego bohatera o kontrolę nad Paryżem, wspinając się po drabince politycznej za pomocą strategii, intryg i innych nie do końca legalnych metod. Kontrola nad Paryżem przeprowadzona jest w ramach planszówki, na której dochodzi do bitew. Same bitwy przeprowadzane są w postaci walk turowych pomiędzy wojskami Fidela a jego przeciwnika. Podczas bitew, w zależności od rodzaju jednostek, mamy do wyboru kilka taktyk. Jednak sama mechanika wydawała mi się bardzo losowa. We the Revolution bez wątpienia wprowadza sporo zamieszania, dodając bardzo dużo mechanik. Mimo dodawania kolejnych warstw skomplikowania, każda z nich wydaje się na swój sposób potrzebna, żeby razem tworzyć spójną całość. Jedyne, co mi się nie podobało, to sposób, w jaki zostały przedstawione bitwy podczas przejmowania Paryża. Tam aż czuć, że zostało to potraktowane po macoszemu, co sprawia, że rozgrywałem je bardzo niechętnie. Ciemne zakątki Paryża kryją potężną ciemność, z którą musi się mierzyć nasz główny bohater, podejmując przy tym niemało trudnych decyzji. Fabularnie byłem wciągnięty od początku do końca, co sprawiało, że ponad dwanaście godzin, które spędziłem przy tym tytule, zleciało mi bardzo szybko. Finalnie uważam, że We the Revolution to świetna produkcja, która cieszy oko i zmusza do myślenia, a także wprawia w osłupienie, gdy wchodzimy w coraz głębsze zakątki rewolucyjnego Paryża. Grało mi się bardzo przyjemnie i uważam, że gra jest jak najbardziej warta waszego czasu. I to już wszystko w tym materiale. Jeśli spodobało, to zostawcie coś po sobie, a no i nie zapomnijcie wpaść na naszą stronę pełną newsów, recenzji i artykułów ze świata gier. I nie tylko. Do następnego. Ciao!